No i siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Witam.
Ze mną Marcin. Marcina zapamiętajcie, bo niedługo, nie wiem, czy możemy zdradzić to.
Możemy już. Teraz już można.
Niedługo Marcin Browar wybuduje swój, nie powiemy gdzie jeszcze, chyba że chcesz zdradzić.
Nie, już jest, także to jest.
Aha, no, na Pomorzu, tak.
Informacja poszła, także... <laughs>
Na Pomorzu nowy browar powstanie i wtedy przyjdzie naprawdę prawdziwa rewolucja. Tak?
No, zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs>
<laughs> Dobrze, a póki co, jesteśmy w biurokracji w Warszawie. Wzięliśmy sobie z Marcinem dwa piweczka, obydwa wędzone są. Może Marcin najpierw o swoim opowiedziałbyś coś ciekawego.
No to ja mam Wikinga z setki, czyli wędzony pils. Naprawdę fajna wędzonka. Bardzo przyjemna jest wędzonka, no i wiem w końcu, że piję pilsa. <laughs> Że to jest pils. Bardzo fajnie nachmielenie.
No.
Przyjemna goryczka. Ładnie się piana
Mhm.
oblepia szkło. Naprawdę bardzo, bardzo przyzwoity pilsik. Chyba w tej chwili najlepszy, jaki można wypić. Przynajmniej tak uważam.
Ale powiedzę, on mi się wydaje taki lekko słodkawy na finiszu. Na finiszu, nie?
No, jest strasznie jakaś taka, mówię, no podstawa słodowa bardziej lagerowa niż pilsowa, ale naprawdę
Lekko słodki. Ale tak, jak...
świetna wędzonka jest.
No, naprawdę ten słód torfowy w tym pilsiku robi robotę.
Strasznie pasuje. Mimo takiego podobno dużego zasypu przy pilsie
No. Dobrze, moi kochani parafianie, ja mam numer 6. Tutaj spojrzę sobie, co to jest. Rye and Smoked American IPA z browaru Nepomucen. Alkohol 5,6, BLG 15 i IBU 32, o ile dobrze widzę. I trzeba przyznać, że wędzonka bardzo fajnie, przyjemnie wyczuwalna jest. Lacing, jak widzicie, jest też, tak więc spoko. Tutaj w pilsie, no, mógłby być ciekawszy, nie?
trochę mniejszy. <laughs> Ale na początku była naprawdę przyzwoita taka piana.
Mhm.
Fajnie się budowała.
Teraz jest trochę słabiej, ale to naprawdę.
Tutaj Nepomucen jak zawsze lipy nie odpierdolił, tak? Jest wyraźna wędzonka, żyto leciutko, leciutko te piwo takie kisielowate jest, chociaż ja lubię, jak tego żyta troszeczkę więcej jest. Nie?
No.
Spróbuj. Mogłoby tego żyta troszkę więcej być. Ja bym jeszcze tu troszeczkę dał.
No, ale Jacek przynajmniej dał porządne chmiele.
Porządne chmiele, tak, no.
Bardzo ładnie idzie. Cytrusowość jest super.
Tak, tak. Strasznie te piwo kojarzy mi się z piwem, które już... Albo nie, jeszcze tego filmu nie widzieliście, ale...
Chociaż powiem Ci, że trochę wysycenie gryzie w język, ale nie w jakiś nieprzyjemny sposób.
No, może lekko za bardzo nagazowane. No fakt, gdyby mniejsze nagazowanie, na pewno pijalność poprawiłaby się.
Ale jeżeli chodzi o gęstość, to czuć to, że to no fajne, bardzo ładna, zresztą się buduje, zobaczcie.
No i piana jest, no to no. No, to jest to.
Drobnopęcherzykowa, prawie jak spod azotu.
No, no ale to jest zasługa do dodania właśnie słodu żytniego, nie? Żyto tutaj tą pianę stworzyło zajebistą. Jak już wspominałem, bardzo fajnie te piwo kojarzy mi się z piwem, które z degustacją piwa, które dopiero zobaczycie. Jeden z holenderskich browarów Rauch IPA zrobił i normalnie zakochałem się w tym. To piwo jest no bardzo, bardzo zbliżone. Tylko właśnie gdyby nie te zbyt troszeczkę za duże wysycenie, byłoby prawie tak samo zajebiste. Ale to recenzję tego holenderskiego piwa zobaczycie następną sobotę. Tak więc no, co, to my z Marcinem tutaj zdrówko, a właśnie, może Bruderschafta byśmy pierdolnęli, kurde.
No właśnie.
To jest. To jest przyszły książę polskiego kraftu.
No nie przesadzajmy, no. Na to trzeba zapracować.
No siemano, pod ścianą stoję, tak? Ale w końcu w Warszawie udało mi się znaleźć śląskie piwo z Kraftwerku. Ostsee. Ostsee, czyli Baltic Porter, moi kochani parafianie. Zdegustujmy zatem, tak? Nie udało się na Śląsku, to trzeba było za tym piwem do Warszawy przyjechać. W smaku trzeba stwierdzić ewidentnie kawowość, paloność. Ta czekolada, mogłoby więcej tej czekolady być tutaj. Dobre. Palone, kawowe w smaku. Czekolada, gorzka czekolada dopiero na finiszu wychodzi, pozostawiając fajną, przyjemną goryczkę. Ale trzeba przyznać, że śliwek nie wyczuwam. Alkohol bardzo fajnie schowany. Co? Wysycenie, z wysyceniem. Także już odgazowało się troszeczkę. Mogłoby być troszkę mniejsze te wysycenie. Co ja bym zmienił w tym piwie? Marku, nie obrażaj się. <laughs> Ja bym troszkę wysycenie zmniejszył i postarał się o bardziej śliwkowy aromacik w piwie, bo tej śliwki, która w sumie jak najbardziej kojarzy się z Baltic Porterem, to tej śliwki tutaj nie za bardzo jest. Moim zdaniem troszkę kawowości za dużo, paloności za dużo troszeczkę, ale tak ogólnie z czystym sercem mogę polecić każdemu, bo piwo naprawdę w pożądalu jest.
Spod ściany Dariusz Dmytryszyn, mówię jak jest. Jedziemy z kolejną degustacją w bardzo nietypowym miejscu. W Pendolino jesteśmy, ale to nie o to chodzi. Zdegustujemy sobie Osteroida. Osteroida, czyli Oyster Stout. Stout z ostrygami. 12,5 plato. 4,1 alkoholu. Tak wygląda etykieta. Proszę bardzo. Opis. Co mamy w opisie? Skład. Woda, słód, wywar z ostryg, chmiel, drożdże, ostre papryczki, sól morska. No, zapowiada się ciekawie. Piwo w stylu Oyster Stout pasuje do dań owoców morza. Dobra, tam 10-13 stopni pić. Browar Bednary wyprodukował takie coś. Zobaczymy. Oczywiście piweczko mam. Dziękuję za piweczko sklepowi Chmiel i Żyto w Warszawie. Mariusz, dzięki. <laughs> Otwórzmy zatem. Skosztujmy, co tam ciekawego jest. Wylało się, no. Tak to jest. Ale to wylało się tylko przez to, że ten co zrobiło? Wytrząsło mi się w plecaku, właśnie. Wytrząsło mi się w plecaku i przez to wygazowało, ale już opanujemy sytuację. Ryl przodowy z kabuka makoszowy opanuje wszystko. Cyk. Pięknie, dobra. Tu jest hasiok. Kapsel czarny. Dobra, co mamy w zapachu? Paloność, kawa i czekolada. Nic nowego. Żadna nowość, tak? No w końcu stout. To by było to, co w zapachu.
W smaku dokładnie tak samo, czyli paloność, kawa, goryczka takiej gorzkiej czekolady. Ani nie ma smaku słonego z tej soli, ani nie ma ostrygowego posmaku. Czy może przynajmniej pikantne jest, nie? Może przynajmniej. Z pikantnością, no, leciutka jakaś tam jest. Gdzieś tam z tyłu, w przełyku leciutka pikantność jest. Tak więc papryczki chili są. Ale no trzeba przyznać, że jak na Oyster Stouta, no spodziewałem się większej, żeby te piwo było bardziej słone, bardziej ostrygi przypominało, chociaż nutkę taką ostrygową. Ja jej nie wyczuwam. Ja jej nie wyczuwam, tak więc Browar Bednary, Osteroida. Jeżeli spodziewacie się smaku słonego, ostrygowego, to tutaj w tym piwie go nie zobaczycie. Aczkolwiek jak na stouta, to bardzo przyzwoite piwo. Paloność, kawowość, goryczka z gorzkiej czekolady, wysycenie niskie, co sprawia, że piwo jest jak najbardziej pijalne, a chyba o to chodzi w piwie, tak? Tak więc trzymajcie się, ludkowie. Pyrsk!